Witajcie, moi drodzy, na ikonach motoryzacji, bo ten odcinek właśnie tutaj będzie się odbywał. Pokażę Wam, co tutaj się dzieje, możecie ze mną zwiedzać. No i odpowiemy sobie na pytanie, czy warto tutaj przyjechać, zobaczyć to na własne oczy, chociaż wydaje mi się, że to jest tylko pytanie retoryczne. Zaczynamy w takiej alejce samochodów filmowych. Tutaj mamy B M W z Need for Speeda, więc są też auta z gier. Jest też perełka z polskiego filmu Chłopaki nie płaczą, czyli słynna Toyota Celica, którą pan Psikutas bez S, yy, przyjechał do fryzjera i dostał wpierdziel. Jak wszyscy znają tę scenę, więc można ją zobaczyć. <laughs> Okrążając tą strefę aut filmowych, przechodzimy do strefy takich hypercarów, supercarów i od razu po mojej prawej stronie Ford G T, no mega kultowy samochód. Szacowana wartość to około sześciu milionów, ale myślę, że ona cały czas rośnie, bo tych Fordów wyszła ograniczona ilość, nie pamiętam ile, ale w zasadzie w takiej wersji jak ten, żółty kolor, karbonowe felgi, no to na pewno już to będzie taka inwestycja, która będzie tylko rosła, bo nie wiadomo, czy w ogóle taki Ford jeszcze się pojawi z silnikiem tylko spalinowym, kolejny to już może być jakaś hybryda, więc to naprawdę jest no mega cacko i super zawiesić na chwilę oko na nim. Sam ten pakiet właśnie karbonowych dodatków, tak zwany pakiet odelżający Forda, seryjnie kosztował ponad siedemdziesiąt tysięcy dolarów, a obecnie na rynku wtórnym, ponieważ jest właśnie skończona ilość tych rzeczy, tutaj wyczytałem, że można to odkup-, odkupić w cenie około miliona dolarów, także to jest <laughs> naprawdę grubo. I po drugiej stronie naprzeciwko równie no, piękny samochód, jakim jest Ferrari S F dziewięćdziesiąt Spider. No tutaj już trochę Ferrari zdradza e, tą czystą mechanikę, ponieważ oprócz e, doładowanego V osiem ma jeszcze trzy silniki elektryczne, no ale bryła tego klasycznego e, G T naprawdę robi robotę i myślę, że no warto na nim zawiesić oko, bo rzeczywiście takie Ferrari też z karbonową felgą no musi się podobać. Po lewej e, mógłbym Wam pewnie opowiedzieć parę ciekawostek o Ast-, Astonie Martinie, o McLarenie, o Maserati, ale te wszystkie auta bledną przy tym Hennessey Venom S pięć.
które naprawdę jest perełką pod względem wyglądu, osiągów i budżetu, bo tutaj mamy już koszt oscylujący w granicach jedenastu milionów za, za ten samochód. tysiąc osiemset koni, więc co tu można mówić w ogóle więcej? Zobaczcie. McLaren siedemset dwadzieścia S Spider to jest marka, która zawsze mnie jara. Najbardziej bym chciał pojeździć McLarenem Senna, którym nie miałem okazji jeszcze spróbować prowadzenia tego auta, więc to jest takie moje małe motoryzacyjne marzenie, ale siedemset dwadzieścia też spoko. Samochód, który może nie jest jakimś super hypercarem, ale jest mega rzadki, czyli Maserati M C dwadzieścia. Wyszedł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym chyba, natomiast, y, no, jego unikatowość i, y, i to, jak mało ich można spotkać na ulicy, sprawia, że warto zawiesić na nim oko dzisiaj. Z lewej reprezentanci Mercedesa, S L S A M G, no i G T w wersji Black Series, siedemset dwadzieścia koni. Y, widać, że dokoksowany pakietem karbonowym, z tyłu półklatka, więc taka fura typowo na tor, śmiga trzysta dwadzieścia na godzinę, no tylko trochę droga, bo jedyne dwa i pół miliona. O ile Porsche już nikogo nie zaskakuje, to ten model, yy, stworzony przez tunera Top Car w wersji Carbon, limitowana ilość trzynastu sztuk, yy, które powstały, no sprawia, że to jest taka perełka pośród Porsche. No i w zasadzie, mm, przez to, że jest tak rzadkie, no to bazowa cena około miliona, które trzeba dać za, za ten model, wzrosła do trzech baniek. Opuszczamy superauta i wchodzimy do strefy centralnej, gdzie mamy takie z różnych względów ikoniczne samochody. E, no i oprócz właśnie znowu różnych modeli, e, Ferrari cztery pięć osiem Speciale, Gran Turismo, e, dwa dziewięć sześć, motocykle Augusta, które też są no, mega kultowe i mega takie niszowe. Skyline R trzydzieści cztery w oryginalnej seryjnej wersji, model G T R. Pamiętam czasy, kiedy się mówiło, że sto tysięcy za Nissana Skyline'a to jest dużo i że w ogóle te auta idą w-, już w jakąś kosmiczną cenę. No to tego właściciel wycenia na siedemset. I to podejrzewam nie jest jeszcze ostatnie słowo. Za parę lat możemy być świadkiem, aż te Skyliny osiągną milion złotych.
W środkowej części mamy też pięknie zachowaną Hondę N S X, na pewno bardzo fajna taka ikona motoryzacji lat dziewięćdziesiątych, zwana japońskim Ferrari. No i Porsche dziewięćset jedenaście z pakietem R W B. Kto ma wiedzieć, ten wie, że to jest naprawdę fajna perełka motoryzacyjna, ręcznie przerabiana, wycinana karoseria po to, żeby zmieściły się te ogromne poszerzenia. Tuner, czyli Nakai, Akira Nakai-sana, jeżeli dobrze wymawiam, no to właśnie sam tnie ten samochód, sam montuje te wszystkie elementy. No ten model, akurat ten, ten samochód z tym wnętrzem takim rudo-błękitnym i błękitnym kolorem naprawdę robi robotę i pewnie bym jeździł, jakbym mógł. <laughs> Lata dziewięćdziesiąte, kiedy motosport królował wśród marek samochodowych i każdy chciał mieć jakiś sportowy model i Mercedes wtedy wypuszcza sto dziewięćdziesiątkę z silnikiem dwa i pół litra. Bardzo mocny samochód jak na tamte czasy, dwieście trzydzieści pięć koni w tak lekkim nadwoziu, no to był to naprawdę taki szatan na drodze. Natomiast no, wyszły w niewielu egzemplarzach, kilka egzemplarzy zostało rozwalonych, kilka zniszczonych w różnych wypadkach, kilka poszło na żyletki na torze i tak naprawdę takich perełek jak ten zostało już bardzo, bardzo niewiele. No i dlatego cena samochodu, który kiedyś można było kupić w granicach pięćdziesięciu tysięcy, teraz milion trzysta. No i kolejny samochód, obok którego nie mogę przejść obojętnie, czyli Ferrari F czterdzieści. To są lata osiemdziesiąte, a tutaj już było dużo takich pionierskich rozwiązań. Przede wszystkim karoseria tego samochodu to był taki, można powiedzieć, karbonowo-kewlarowy monokok, który był osadzony na stalowych rurach, więc samochód projektowany od początku już tylko do sportu. Tutaj widzimy w ogóle taki sportowy akcent, jak centralna śruba, którą teraz stosuje bardzo niewielu producentów. Porsche na przykład wypuszcza w najbardziej takich hardkorowych sportowych modelach, a wtedy już osiemdziesiąty ósmy rok i Ferrari wypuściło centralną śrubę u siebie, więc naprawdę w połączeniu z doładowanym silnikiem V osiem to była po prostu wtedy petarda na kołach. No i przechodzimy tutaj do takiej e, starszej motoryzacji, nawet bardzo, bo tutaj Bugatti, dwudziesty ósmy rok.
Następny fajny pick-up z silnikiem V osiem, Ford, który jest naprawdę nieźle zrobiony. Podoba mi się zestawienie takiej ciemnej zieleni i, e, tego mosiądzu, czy tam miedzi. Ładnie to wygląda. No i są też nasze maluszki. Dzielnie tutaj prężą muskuły i przypominają o tym, co zrobiliśmy w tym roku, czyli wyprawa z Polski do Monako i zebranie dwóch milionów na dzieciaki. Na środku mamy niezły kontrast, bo obok Ferrari z silnikiem V dwanaście sześć i pół litra stoi Multipla. Jak widać, też chyba została uznana za ikonę motoryzacji. No a tutaj już kolejne fajne samochody, które zapisały się jakoś tam w historii, e, motoryzacji. E, a tutaj w ogóle nie wiem, co o tym myśleć, bo dwumiejscowy Aston Martin, który udaje małe miejskie auto. Mm, tak naprawdę jest to samochód zrobiony na bazie Toyoty I Q. No i jak ktoś chce mieć Astona Martina o długości czterdziestu centymetrów, to może sobie kupić taki samochód. Ale zobaczcie tutaj, tu jest naprawdę fajnie, bo zaczynamy od takiego muscle cara, czyli Dodge'a Vipera z dziewięćdziesiątego piątego. Naprawdę fajny samochód, silnik, e, V dziesięć, osiem litrów aż. E, później Ferrari Testarossa, sama ta nazwa brzmi naprawdę nieźle. Już sobie choinkę przywiozła na święta. No i De Tomaso Pantera G T pięć. To też samochód, który jest mega, mega rzadki, e, i jest naprawdę super perełką motoryzacyjną, właśnie przez to, że tak mało ich jest. trzysta pięćdziesiąt pięć koni, V osiem Forda umieszczona centralnie. Nawet nie, nie, nie wiedziałem o tym, że on ma silnik umieszczony centralnie. tysiąc czterysta kilo wagi, osiemdziesiąty piąty rok. Jak na osiemdziesiąty piąty rok to naprawdę niezły pakiet wyposażenia. No i przenosimy się do świata motorsportu, e, na kolejnej sali, mijając Lamborghini, e, Super Trofeo. Po lewej stronie strefa driftu. Jest dobrze nam znane B M W jeden z karbonowym body Eryka Goczała. Obok Audi Quattro w kolorystyce, y, Waltera Rohla. Naprawdę fajne. Quad Rafała Sonika, maluszki. No i wchodzimy do takiego ścigania się poważnego, bo tutaj mamy samochód, który w tym roku zwyciężył w dwudziestoczterogodzinnym wyścigu Le Mans, więc naprawdę fajna gratka. Chyba został ściągnięty z toru, e, można powiedzieć tak jak stał, bo jeszcze nosi tutaj ślady po walce, opony oblepione gumą.
Tutaj mamy samochody Krzyśka Hołowczyca, więc też obydwa jego Subaru sobie tutaj prężą muskuły. Tutaj jest replika, którą jeździł właśnie w latach dziewięćdziesiątych w Mistrzostwach Polski. No i Formuła jeden, samochód z dziewięćdziesiątego czwartego roku, formuła, którą osobiście jeździł Michael Schumacher, który wygrywał tym samochodem, ale też ta formuła była świadkiem tragicznego wypadku Ayrtona Senny, więc jak o tym mówię, to aż mnie ciarki przychodzą, naprawdę kawał historii. No i niesamowite, że ona tutaj stoi i można ją zobaczyć. A tutaj wydaje się, że zmieniane jest koło i za chwilę odjedzie, czyli kultowe Subaru dwudrzwiowe, można by powiedzieć, że w wersji coupé Maćka Oleksowicza. Trzymamy kciuki, żeby Maciek jeszcze się nim pojawił na trasach rajdowych, nawet tak tylko dla fanu, bo naprawdę fajnie by było je zobaczyć, jak się ściga. No a tutaj mamy odsłonięte wnętrze takiej typ topowej wyścigówy, która no jest takim autem już typowo torowym, z zaawansowaną aerodynamiką, samochodem, który bierze udział w wyścigach dwudziestoczterogodzinnych Le Mans również, ale również w serii L M P cztery. No i co jest tutaj tak najbardziej ciekawego, no to właśnie chyba ten silnik umieszczony centralnie, silnik V sześć, który widzimy jest zaraz praktycznie za plecami kierowcy. Z, z tyłu skrzynia biegów, w którą jest w zasadzie gdzieś tam wplecione zawieszenie, bo tak naprawdę amortyzatory tutaj mamy na skrzyni biegów, to wszystko jest połączone z taką ramoklatką, która przechodzi przez ten silnik, przez elementy skrzyni, więc jest to naprawdę już kawał porządnej wyścigowej zabawki. No i wychodząc ze świata y, motorsportu, wchodzimy tutaj w taką alejkę Castrola, w której znajdziemy y, z kolei rajdowe legendy. Evo wszyscy znamy, ale Escort w wersji Cosworth jest już naprawdę fajnym, fajnym takim rodzynkiem, a dalej jest tylko grubiej, bo zobaczcie, Lancia Delta w wersji Integrale, Lancia Stratos, która kiedyś robiła pogrom na odcinkach rajdowych. No a tutaj mamy ciekawą zabawkę, bo klasyczna Toyota A E osiemdziesiąt sześć w wersji wyścigowej. No a zobaczcie tutaj, motocykl połączony z samochodem, który też kiedyś był, e, fajną taką wyścigową zabawką i nazywa się on Morgan Free Wheeler.
Nawet nie wiedziałem, że tak się nazywa. Freewheeler. Właśnie tu przeczytałem, że wyciąga sto osiemdziesiąt cztery na godzinę przy mocy osiemdziesięciu trzech koni. Trochę bym się bał nim jechać sto osiemdziesiąt, <laughs> ale wygląda całkiem spoko. Wystawa Ikony Motoryzacji to na pewno wyjątkowe miejsce, gdzie spotkacie super auta, auta, które zapisały się w historii motoryzacji czymś szczególnym, no ale też na pewno czuć smak różnych marek, czuć pasję konstruktorów do tworzenia wyjątkowych kształtów, no i czuć, że właściciele samochodów, którzy je tutaj wstawili, mają jeden wspólny cel: posiadać coraz więcej fajnych samochodów. Za chwilę rozpoczynamy oficjalną konferencję pras- prasową wystawy, więc idę się przebrać, no i widzimy się na konferencji. Dlaczego właściciel Hummera ma dobrze, wystawiając auto na wystawę? Dlatego, że jak widać nie musi go czyścić tak jak inne auta, tylko zawsze może powiedzieć, że to jest w jego klimacie. A oprócz Hummera na wystawie są też symulatory, więc jak jesteście fanami sim racingu, no to wpadajcie pograć.
Dobry wieczór. Chciałem wszystkich przywitać serdecznie na oficjalnym otwarciu trzeciej edycji wystawy Inter Cars Ikony Motoryzacji.
Bartosz Ostałowski, zapraszam, Bartek. Myślę, że Bartka wszyscy bardzo dobrze znają.
No, ja jestem jedną z tych osób, które y, bardziej wolały pojeździć tymi samochodami niż tylko je oglądać. Przed tą konferencją przechadzałem się tutaj alejkami, no to właśnie czułem taki niedosyt, że y, one się proszą wręcz, żeby wyjechać nimi na tor albo na jakąś ładną drogę i, i jeszcze dać im poczuć wiatr w zderzakach. <laughs> No słuchajcie, razem z Tasiemem żeśmy tutaj za- <laughs> otwarli i zamknęli wystawę, bo na dzisiaj już tutaj się to wszystko kończy, ale możemy uznać, że wystawa jest otwarta oficjalnie, więc wpadajcie, myślę, że warto. Ja mam taki mały smaczek, bo być może, a prawdopodobnie dopnę to od, na początku stycznia wjeżdża tutaj Furia, więc będziecie mogli ją oglądać od początku stycznia. No i co? Zapraszamy.
Dokładnie, także słuchajcie, pierwszy raz Bartek już chyba z trzeci raz, tak? Otwierałeś wystawę? Czy też pierwszy raz?
Chyba, chyba, chyba parę się zdarzyło, bo ja maluję jeszcze, to wtedy wiesz, inny staż mam.
A, a, dokładnie. Powiem wam szczerze, że tak doświadczenie niesamowite i podziwiam Bartka, ponieważ już nie jedno takie wystąpienie miał przed sobą, a dla osób, które wyszły z ulicy i tak naprawdę też prowadzę kanał, nagrywam na YouTubie, ale to jest zupełnie inna, inna kwestia, inny stres, a naprawdę fury tutaj są nieziemskie, ponieważ mamy przekrój i starych fur, i nowych, i tak samo samochodów e, związanych z filmami, co nie?
<laughs> Stresik był. Dokładnie, dokładnie. No klimacik jest na pewno. Każdy fan motoryzacji znajdzie coś dla siebie. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku. Oczywiście subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. No i do zobaczenia w następnym materiale. Strzała!
Siema.